Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was w kolejnym odcinku z mojej nowej serii na kanale z Overcooked 2, dodatek.
Surf and Turf.
I dzisiaj sobie rozpoczniemy misję 1-3. Myślę, że nie ma co przedłużać. Zaczynamy, ale szybciutko sobie zmienimy kucharza. Weźmy może tego nowego. Znaczy to jest tylko jeden, ale który to był?
No to weź sobie go. Dobre pytanie.
Mi się wydaje, że to chyba był ten w okularach. O ten, czekaj. No, o ten.
Tak, chyba tak.
Dobra. Lecimy sobie z kolejną misją 1-3 tym razem. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. 780 punktów do zdobycia na 3 gwiazdki. Chcę jeszcze Wam dodać, że tego dodatku nigdy my nie przechodzili. Przechodzimy go od razu za pierwszym razem z nagrywaniem. Więc jeżeli by były jakieś ala nieporozumienia, to przepraszamy, ale to się bardzo łatwo ogląda, ale w praktyce jak gramy, to jest kiepsko. Myjka, zmywaj naczynia lub gaś pożary. Tutaj jest trofeum jak coś, żeby użyć. Pamiętasz?
No było, było.
Ileś tam razy trzeba, jak coś.
100 razy było chyba.
Nie wiem, ale to tak na marginesie ci mówię. Dobra.
Okej. A jak my tu mamy przechodzić do siebie?
Burgery robimy. No to ja ci rzucam, bo ty kroisz.
No tak.
Steka mam ja, sera mam ty, ty masz za to to. A czekaj, ja daję na patelnię, tak?
Dobra.
Nie. Na talerz.
Tak, ja ci...
Tutaj na patelnię daję steka i bułkę.
Masz tutaj i masz bułkę.
Bułkę mi rzuć.
Dam ci jeszcze drugą bułkę, bo ci potrzeba. Ananasa. I daj mi dwa steki.
Okej. Właśnie tak mów, co ci podawać mam.
No, okej.
Aha, burger z ananasem tego.
I robimy dwa po prostu. Pierwszy i drugi. Ty musisz po prostu wiedzieć, co masz robić, które zamówienia.
Czekaj. Tu już mam gotowe, tak?
Tak.
Okej. I teraz tak, stek idzie na Okej.
Dwa steki.
A talerze jeszcze pamiętaj. Bułkę poproszę.
Talerze się... Gdzie się myje talerze?
One się same respią.
Ale respią się brudne. Widzisz gdzieś tu myjkę?
Czekaj, zrobiłem teraz cięcie jak coś, żeby nam czas nie ubywał. No czekaj, tu...
Aha, wiem.
Myjką przecież będziemy myć.
Tak. Ale skąd ta myjka?
Czekaj.
Aha, ty mi tu musisz dać talerze, a ja ci je myję chyba.
Aha. No masz, spróbuj.
Bo ja nie widzę tu innego rozwiązania.
Spróbuj.
No, ja, jakie fajne.
Ale bajera. Słyszysz? No pomóż mi, bo się ten...
No co?
Steka.
No masz tam steka gotowego, daj, dorzuć go. Ten ugotowany stek.
Aha, tu.
No, i to wydaj.
Okej.
I teraz robimy następne. Masz sałatę, masz to, masz bułkę.
Steka mi pokrój. Ja ci będę rzucał na zapas. Sera chyba potrzebujesz, co?
Wiesz co potrzebuję? No czekaj chwilę. Co ja ci dałam?
No robimy pierwsze. Sałatyś mi dała, mięso potrzebuję i pomidora.
No to dobra. A nie wiem, po co mi ser teraz rzucić. Masz tam dwa steki.
Nie wiem, na zapas pokrój sobie, on się na pewno przyda.
Tą myjkę trzeba zaraz.
Masz drugiego steka.
Dobra, robią się. Masz tutaj talerze, to...
I dwa idą w ogóle takie same, z tego co widzę. Więc dostaniesz jeszcze jednego pomidora.
No tak.
I jeszcze jedną sałatę.
Bułkę. Sałata, bułkę i to wszystko będzie.
Tak. A ja ci umyję w ten czas talerz.
I, no właśnie, no. Ej, a wiesz, że jak celujesz we mnie, to mnie odsuwa?
Tak, zauważyłam.
Dobra, ja mam gotowe chyba, nie?
Tak, obydwa.
Bęk. Dobra, jedziemy z tematem.
Dobra. Ser, Boże, sałata, ser, stek.
Robimy ten pierwszy, tak?
Tak. Masz drugi stek od razu.
Nie jest misja jakaś trudna.
No nie jest, tylko trzeba ją ogarnąć. Masz dwie bułki.
Talerze.
Masz do pierwszego.
Kotek.
Daj mi jeszcze jeden. Dobrze.
Pacnij te talerze. Co ci mam dać?
Daj mi jeszcze jednego steka.
Kochanie, czas się nam kończy. Patrz, odejmie nam. Trzeba podkręcić obroty.
Wydaj ten pierwszy.
Ten pierwszy?
Tak.
Wow, ledwo co.
Masz.
Dobra. To tu.
Ananasa ci muszę dać do niego.
Jeszcze jednego steka ci rzucę to. To do tego idzie ze stekiem.
Do steka, tak. Mhm.
Jeszcze jeden stek.
Tak.
Dobra.
Masz tam do smażenia następny.
Okej.
Bułę ci tu rzucę.
Szybko, żeby nam nie odjęło. Jest.
Musimy się z tym po prostu uwijać, a szczerze mówiąc ciężko tak.
Pierwsze, dwa razy ze stekiem idzie. Masz steka? Masz.
Dawaj.
Tutaj. Co już, koniec czasu?
Masz.
Dawaj, może jeszcze zdążę, ale bo...
Masz tego ananasa gdzieś?
Nie mam. Ananasa mi rzuć.
Masz.
Dobra, to będzie ostatnio, ile się uda. Nie wiesz, ile tu trzeba mieć na 3 gwiazdki?
Oj, nie pamiętam, nie zwróciłam na to szczególnej uwagi.
Powiem ci, że misja dosyć łatwa, ale tak czuję się, jakby nam jakieś problemy sprawiła. Ledwo co jeszcze zdążyłem wydać. No ale dobra, zobaczmy.
No.
Uuu.
Nieładnie, nie wyszło nam.
Dobra, powtarzamy. Nie ma wyjścia. Kurde. Ale to wszystko przez to, że my się zapoznawali za długo z tą misją. Co nie?
No, to też prawda.
Jeden burger. Jakby my zdążyli jeden burger wydać, to by nam się udało. Dobra, powtarzamy to.
I ciężko jest, bo ja też mówię, ja mówię tobie o tym, co masz robić, ja myślę sama, a ty zaczynasz mówić i tak się zaczynamy obydwoje mieszać.
No ta. Dobra, ale już teraz wiemy, co trzeba robić. Jedziemy.
Najpierw mięso. Zaczynamy od mięsa.
Okej.
Masz dwa mięsa.
No.
Dwa razy sałaty ci muszę rzucić, bo robimy dwa pierwsze.
Tak jest.
Jednego pomidora ci muszę rzucić.
Bułkę mi musi rzucić.
Tak właśnie. Masz bułkę, jedną, drugą i masz pomidora. Tylko dobrze kompletuj, nie stawiaj sobie może tak blisko talerza, bo idzie się pomieszać.
Czekaj, pomidor idzie ze sałatą. Tu, tak? Nie.
No i tu jest serem już, tak, tu, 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 tu.
Tu, tu. Gotowe?
Tak.
Okej, dawaj mięso.
Dwa steki
Okej. Bęk. Bęk. I teraz robimy...
z ananasem.
Okej. To dwa ze stekiem idą.
To pierwsze, tak, dwa steki.
Na bogato widzę.
I dostajesz bułkę.
Masz myjkę, tutaj walnij ją.
Okej, i bułkę, no to czekam na mięso i gotowe. Rzucaj mi tam bułki już na ten talerz, o tu, nie?
Wiesz co, nawet jak ci rzucę, to bułka nigdy nie trafia na talerz, patrz.
Aha.
Więc niestety, ale masz te dwie bułki.
Masz mięso. Dwa mięsa, standardowo. Więcej nie ma sensu rzucać. Ten pomidor to mogłabyś mi rzucić.
No nie. Masz? I masz tu jeszcze sałatę jak coś.
O, jeszcze jedną, bo będzie szła do następnego.
Sałatę?
Tak, bo idzie do dwóch zamówień, bo robimy dwa pierwsze.
Okej, to daj mi jeden ser.
Co?
To daj mi jeden ser.
Okej. Jeden.
Bo tam też będzie szedł ser do jednego, no, do tego na górze.
Czekaj, z pomidorem jest gotowe. Bęk.
No, tu masz.
I tutaj idzie to i to.
Talerze dawaj.
Ekstra. Pięknie, cudownie.
Siup. Steki.
Bęk, nas dwa mięsa poszły. Jeden ananas i bułka. To jeszcze jeden mi rzuć od razu, no. O właśnie.
Dobra, masz bułkę i od razu ci daję ananasa.
Ser ci muszę rzucić do następnego, z tego co widzę.
Tak, i na razie tyle. Ja ci tutaj...
Ten talerz mi jeszcze ogarnij.
Dobra. Tu są dwa talerze wręcz.
Czekaj. Aha. No tak. Dobra, to mamy gotowe. I teraz ze sałatą.
Dobra.
Ser tam masz rzucony?
Tak, masz wszystko, dawaj mi steka.
O.
A wręcz mi rzuć dwa.
Czekaj, kurde, bo zamuliłem teraz. O. Bęk. Bęk.
A co tam robi to zamówienie?
Kto? To jest oto.
O, nic, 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 nic.
Ja tu czekam tylko na steka i będzie gotowe do wydania.
Masz. Masz drugi, a ja ci już pokroję tego pomidora i sałatę do następnego.
Dobra, no tylko to i bułkę mi jeszcze rzuć potem do nich. I tu możesz mi potem umyć ten talerz.
Dobra, powiedz, kiedy mogę ci rzucać. Dobra, już ci myję.
To teraz to się uda.
Bajka. Następne idzie z ananasem. Dawaj dwa steki.
Masz.
I to będzie chyba ostatnie, które damy radę wydać, tak patrząc na to.
Aha, no dobra.
Bo tam później dalej idą dwa steki, więc nie sądzę, że nam się to uda. A staramy się robić to w miarę po kolei.
No dawaj.
Okej.
I dobra. Nic nie zostało jak czekać, ale...
Dawaj talerze. Ty! Chodź tu!
Chcesz talerze? Masz.
A, chciałam cię umyć.
Ja wiem, czy by my nie zdążyli jeszcze z jednego zrobić.
Ja.
Dobra, grunt, że mamy na 3 gwiazdki zrobione.
Jakie fajne.
Tym razem się udało. Masz, umyj te talerze, jak ci się tak nudzi. Ty mnie odsuwa tak jak ten, widzisz?
Tak? No.
O. <clears throat> Wydaje mi się, że jeszcze jedno by my zrobili. Ale dobra.
Może.
No i tak, proszę Państwa, ukończyliśmy sobie misję 1-3 na 3 gwiazdki. I gramy jeszcze jedną. Jak nam dobrze idzie, to nie ma co robić po jednej misji. Wiesz, o co chodzi.
No tak.
Ja mówiłem na początku, w pierwszym odcinku chyba właśnie w tej serii, że będziemy starać się po jednym nagrywać, ale widzę, że ten dodatek nie jest wcale taki trudny, jak mi się wydawało.
A może to tylko początek?
Przełącznik. Odkrycie.
Odkryjcie przełączniki podnoszące podesty, dzięki którym możecie dostać się do trudno dostępnych obszarów.
No, czyli to, co było w karierze fabularnej.
Tak, mhm. Okej, no to próbuję tam dojechać. Tu nie wyjadę. I tutaj jest ten podnośnik. Siup.
Tak, i właśnie jak wjeżdżamy na to, to umożliwia nam tam dojazd. Misja 1-4. I co my tutaj mamy? Jakiś basen.
Baseny.
620 punktów na 3 gwiazdki. No zobaczmy, jak nam pójdzie. To jak coś, to takie zapoznanie będzie, jak nam nie wyjdzie i tyle, nie? Się powtórzę jeszcze raz i tyle. Grunt, żeby były 3 gwiazdki, to jest najważniejsze, nie? Tak czy nie?
Tak.
Dobra. Ja jestem po lewej. Co my tu mamy?
Dobra, biorę truskawki.
Drugie, wiesz, ja robię pierwsze. Niezły początek. Aha, i to do naczyniów, tak?
Tak, Jezu.
Dobra, ja już ogarniam, o co tu chodzi.
Dobra, ja też. I to się będzie pewnie przesuwać.
I pewnie masz rację. Właśnie miałem to mówić. O, ja też padłem.
Ha, ha, ha.
<laughs>
Dobra, ja będę używała tego.
No to bierz lewą stronę. Ile tu jest na te 3 gwiazdki, pamiętasz?
To sam to czytałeś. 600.
Sorry.
Kochanie. Uważaj, jak chodzisz.
Dobra, przepraszam. Wrzucę jeszcze raz tą truskawkę. Dobra. Pierwsze poszło i biorę z bananem.
No to biorę dwa banany i tego ananasa.
Ananasa. Okej. Dobra, mapa z tego co widzę nie jest... Banana. Aha, bo to sobie pokroiłaś.
Tak, no chyba nie tobie.
Mapa nie jest jakaś trudna. Tylko tu trzeba uważać, jak idziemy środkiem, bo można łatwo się staranować i wpaść.
Tak, a my mamy tendencję do gazowania.
No bo to trzeba wszystko robić szybko, bo to jest po prostu walka z czasem. Dobra, mapa nie jest trudna. Ja tam nie widzę, żeby była jakaś... Biorę potem 3 truskawki jak coś.
Dobra, to ja biorę trzy arbuzy.
Pamiętaj, że trzeba tutaj myć kubki.
No tak, ja tu mam gotowe, ale niestety nie umyte. Gdzie jest to do mycia? A myjka!
Myjka.
Matko.
No myj to. Dobra, to ja idę robić.
Dobra, tu mam gotowe.
Tam masz jakiegoś ananasa pokrojonego, nie wiem do czego ci to.
Nie ananasa, tylko arbuza.
Arbuza, przepraszam.
Tak, bo robię teraz arbuzy.
W tej grze są takie emocje, że głupoty idzie czasami <laughs> pleć.
No, straszne można powiedzieć głupoty.
Bo to takie skupienie jest po prostu.
Dobra, robię potem tego pomieszanego takiego.
Dobra, bęk. Tu robisz 3 arbuzy?
Tak, teraz trzy arbuzy, a potem robię ten.
Trzecie. Tak?
Tak.
No.
Ten. A tu jest.
Myjka gdzie jest?
No tu.
Umyj ty, bo mi się spali.
Ale bym zrobił?
Masz umyte.
Wolisz nie wiedzieć, co bym zrobił.
Co byś zrobił? Wpadłbyś z żarciem.
Wpadłbym z gotowym żarciem do tego, do basenu. Dobra.
Arbuz. Ananas.
Czekaj, które mam robić?
Ja robię pierwsze.
Aha, no dobra. Kochanie, czas się kończy.
No staram się. To nie takie proste, jak mam jeszcze myć i wszystko.
No wiem. No ja też się postaram myć, tylko że...
O, tu mi się kolejne zrespiły.
I dwa razy ananas.
Masz.
Zdążysz wydać?
Umyłam ci nawet. Dobra, zdążyłam. Robię te trzy te.
Ja robię te pierwsze.
No to ja robię to drugie.
No bo ty już wydałaś wcześniej, bo ty wcześniej robiłaś pierwsze, nie? Wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Myjka.
No masz już umyte.
Okej. Dobra, myślę, że się uda.
Dobra.
Uwaga. Dobra, nawet już nie będę próbował dalej robić.
Okej, lecę z tym. Zdążylibyśmy jeszcze coś wydać, jakbyśmy się razem postarali. Arbuza, bierz jednego.
Nie ma szans.
A powiedzieć ci coś?
No.
Widzisz, jak cię wyklinam?
Dobra, chyba się udało. Jakieś osiągnięcie my zdobyli, znaczy trofeum. Ożywczy koktajl.
Koktajl.
W każdym razie udało nam się przejść misję 1-4 na 3 gwiazdki standardowo i klasycznie. No powiem Ci, że póki co te misje nie są jakieś trudne. Myślałem, że będzie z nimi większy problem. A ty?
No szczerze mówiąc, ja też. W dodatku, że to jest płatny dodatek. Myślałam, że będzie dosyć trudny.
O, jeszcze na koniec pojedziemy sobie do cebuli, bo coś tutaj jest, z tego co widziałem. Jedź ty. No, jakiś jest tutaj wykrzyknik.
Siup. Wchodzimy.
I klasycznie będziesz czytać. Bardzo przypomina ten dodatek fabularny tryb, nie?
No tak.
Też się zawsze do tej cebuli jeździło. No i idziemy sobie.
Moi kucharze. Wspaniałe. Czuję smak morza, piasku, słonej bryzy. Po tym rada na pewno zmieni zdanie. Ale trzeba nam więcej przepisów. Poopalajcie się i wymyślcie jeszcze jakieś tropikalne smakołyki.
Okej, to by było na tyle z rozmowy z cebulą. A jak on tak ma tak naprawdę na imię? Ta cebula?
Nie wiem, to jest król jakiś cebulowy i cebulowe królestwo i na tym zostańmy.
No. No i dobra, jak widzicie, proszę Państwa, czyżby się tutaj zaczął drugi świat? Bardzo możliwe.
No.
Bo tam dostaliśmy trofeum i tutaj się zaczyna
Drugi świat.
Drugi świat. Czyli wychodzi na to, że ja w ogóle nie wiem, dlaczego sobie coś wkręciłem, że pierwszy świat, co nie, to jest tak jakby jedno te takie duże pole. Rozumiesz?
Mhm.
A tu wychodzi na to, że to jest po prostu jedna cała mapa i na tej mapie są trzy po prostu światy.
No.
Że to tak nazwie. Dobra, fajnie. No to nic, to będzie na tyle w tym materiale. I co? Będziemy się żegnać pewnie, nie?
Tak.
Zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy. Ok. 2 na 1.
Wygląda dosyć trudno.
Zobaczymy. W każdym bądź razie żegnamy się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku z gry.
Overcooked 2, dodatki, Surf and Turf.
Dodatki. Dokładnie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa.